Funny moments, alleluja! <coughs> Uwaga, w tym filmie mogą się zdarzyć przekleństwa. Ostrzegam was.
Już nawet wyciągnął. No co się pan, no chodź tu. No strzelaj. O ty, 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 ty. O, ale se przesrałeś teraz. No, chodź tu. No, cho... <laughs> No. A ty dupku jeden, ty. Ty, ty, ty. Strzelać do mnie będziesz. Co on sobie myśli? Gówniarz jeden niewychowany. Jak cię matka wychowała, ty? Naprawdę. Szału można dostać z takimi. Wyrostki takie. Jedzie i strzela, nawet nie wie gdzie. Ciemno, a trafia. Skubany. Giń! A, dobre, dobre, naprawdę dobre. Obydwóch ubitych. Co, ryzykujemy? Dobra. Trzy, dwa, jeden. <laughs> Żartowałem. Nie, dobra, skoczymy. Wow! Co on zrobił? Co on odwalił? Co to za skoki do nieba? Wow! Wow! Wow, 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 dupa, chyba dupa, chyba dupa! Straszna dupa! Wywalił mnie z tamtego miejsca. O kurde, powiem wam, że tego się nie spodziewałem. O Jezus, jak mnie pierdzielnął, ty! Aż mi oko wypadło! I co mam teraz zrobić? Toż to jest jakieś chore! Fuck, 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 fuck. O, to bez jaj, no to jak się denerwuję z tym, to ja znowu zginąłem trzeci raz już! Czemu szwagier znowu pije? A w sumie to, że szwagier pije, jest dosyć normalne, ale dlaczego jesteśmy w jakiejś dziwnej chacie i tak dalej? Wszystko powinien opowiedzieć nam szwagier, ale od, od tamtej pory po prostu coś się wydarzyło w tamtej wiosce, po prostu zamilkł, nie wiem, nie wiem jak mam na niego wpłynąć, żeby zaczął mówić. Dostał jakiegoś dziwnego tutaj urazu, w ogóle się nie odzywa i, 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 tak, i tak jakby, nie wiem, może on nie słyszy, nie mam pojęcia, co z nim się stało. W każdym razie pije dalej, więc chyba jego organizm <laughs> normalnie funkcjonuje. Fuck, ktoś ten niedźwiedź mnie zaraz pogryzie. Okej, słuchajcie, dlaczego tutaj jesteśmy? A to w sumie dlatego, że przez ten długi okres, kiedy nie było wiejskiej przygody, szwagier lubił sobie dalej popić i w sumie stało się tak, że rozechlał całą wioskę i, i tam w remizie często były imprezy i tak dalej, takie wiecie, to, to grube takie libacje tam były alkoholowe. I ogólnie pewnego wieczoru doszło do tego, że tak wszyscy pochlali i to w sumie, w sumie to było lato, a oni mieli fajerwerki, nie mam pojęcia skąd. W każdym razie chcieli sobie postrzelać.
Tak jakoś wyszło, że podpalili wioskę i, i się wszystko spaliło i dosyć ciekawie wyszło, że nikt nie miał gdzie mieszkać, no i w sumie wypieprzyli nas z tej gminy i musieliśmy gdzieś iść. No ale na całe szczęście znalazłem jakiś dom, gdzie będziemy mogli sobie zamieszkać.
Chuja tam, ja go znalazłem.
Mhm, no na pewno, dobra. Czekaj, ja zrobię tu. O. Nie.
Zobacz, Enzzi jaki doświadczony leśnik. Zobaczcie go.
No, ja nie wiem, czy to dobrze wygląda. <laughs>
Tylko do tego on się nadaje.
Two thousand years later.
Sołtys, co prawda praca była trudna. Blasti, yy, twoje komentarze myślę, że nie były zbędne, bo się przydały i tym oto mocą udało nam się stworzyć przepiękną...
Jestem.
O Boże, co to jest?
Przy...
Choinkę. Pseudo.
No jest, jest z pewnością choinką jakby. Yy, myślę, że dziadek powinien to poprawić. Z pewnością. Bo, bo nie mam gdzie mieszkać póki co i szwagra też trzeba ogarnąć, bo, no bo on nie może sam żyć w tej chwili, no. Trzeba go położyć w łóżku i pójść kuźwa po jakieś leki, bo no bo chłopakowi wyżarło całkowicie mózg. A najlepsze jest to, a najlepsze jest to, że szwagier zajął się zupełnie czymś innym. Spójrzcie. Więc sami widzicie, że ze szwagrem jest coraz gorzej, jeżeli on już się zajmuje, nie wiem, ubojnią, w masarni robi, no nie mam pojęcia, w każdym razie mięso sprzedaje. Po to, żeby mieć nachlanie bodajże, no szwagier wziął się do roboty, to, to tak nie powinno być, naprawdę trzeba załatwić mu jakieś lekarstwa. Tutaj raczej nic nie znajdę w tym świecie, bo, bo tutaj w sobie nic nie ma, tutaj nawet nie mam mobów. Telefon! Ale o co chodzi? Budzik. Skąd mi się budziki biorą o tej godzinie? Wężuś mi się zrobił! Ja chcę go nazwać. Fuck! Zobaczcie, mam węża! Ło, jaka jazda! Ty, z wężem mogę latać teraz. No i co mi zrobisz, małpo? Mam węża teraz na sobie. Chodź do mnie. Wężuś. O, jak zajebiście. Czekajcie. Zejdź ze mnie, a ja się pozbędę tych zombiaków, bo nam wlezą do domu. Mam swojego przyjaciela. Czekaj, a, a weź zejdź ze mnie, ja chcę cię nazwać, bo ja nie wiem, czy da się w ogóle ciebie nazwać jakoś. Nie. Nie. Nie da się, czekajcie, piszcie mi w komentarzu, czy da się nazwać wężusia, bo chciałem nadać mu imię, a, a tak to nie mogę. Będę go nosił na ramieniu, zawsze ze sobą, będzie, będzie bezpieczny. Otwórzmy sobie drzwi, albo nie. Ty go gryziesz! Jesteś zajebisty, muszę cię wytresować. Chodź na mnie, na rękę i będziemy zaraz se iść, tylko... Wiecie co, zrobimy małe cięcie i poczekamy, aż zrobi się dzień, bo w nocy to nie ma co tutaj stąd w ogóle wychodzić. Pewnie zapytacie mnie, gdzie ja jestem i, i co ja tutaj robię. A, a ja wam powiem, że nie wiem. Chciałem po prostu kliknąć sobie na wężusia i wziąć go sobie na ramię, żeby móc się bronić, żeby móc wyjść i, wiecie, i pochwalić się zombiakom, że, że ja mam przyjaciela, oni nie mają. No i wyszło tak, że wężuś chyba też zaprzyjaźnił się z innym zwierzątkiem, z, a zaprzyjaźnił się z mrówką i, i zamiast kliknąć na, na wężusia, to, to, to ja klikłem na mrówkę i, i mnie tu przeniosło.
Już mi zabili Bogdana, już mi podpalili chałupę, no nie, <laughs> po prostu kurwa nie! Ile można? Ludzie, raz już mi chałupę spalili, drugi raz nie chcę. No stój! Przestań się palić w domu! Kurwa. Jak ja tego nienawidzę! Won z domu mi! Gnoje jedne. Fuck. Daj mi zbroję. To się nie mam czasu, żeby cokolwiek zrobić tutaj. Gdzie złoty miecz? Daj mi diaksowy. Daj mi żarcie, złote jabłko. To ciec to nie wyrzucaj! Człowieku, kuźwa. To mi spalą znowu. Już do domu mi wlazło, no toć bez jaj. Toć mi zaraz wszystko spali. Idź stąd. I się więcej nie pojawiaj. Ratowałem chałupę czy nie? No tam u góry się pali, będę musiał popoprawiać, ale... No bez jaj! Poszedłem Obzilla, ty mi chałupę podpalasz! Urgh! Trafiłem. Po prostu Bogdana zabił, czy ja nie wiem, no. Czemu tak mi robią?